Ty, Helcia, zobacz, ci przecież powiedzieć, no i nie wiesz, co się stało.
I co przeciw, co przeciw?
Ta nasa?
A która, bratówka twoja?
No ta Jancia, no to ona poszła do milionerów.
Janka! No patrz, psiakry, wyjdź ją.
No.
I to pusto w głowie przecież.
No. No i też tak myślę, no ale wiesz co, jak słyszę to psiałapa, psiałapa, to mnie się już krew re.
A nie nerwuj się, Bronciu, nic się nie denerwuj. To trzeba się prosty skawiać na te, na te nerwy, nic się nie przejmuj.
Tak będzie, bo Jezus Maria. Tak będzie na prosto.
No i to reszta włączajmy, to nie, nie powinien już iść ten program.
Ej, przypatrz się, no, tu już włączamy, bo biega do które to się tu włącza. Łapa, to już idzie, przyszedł ten silny, takie, takiego, ta fajny chłopiec, no.
O, Witku, to fajne chłopcy, fajne chłopcy. A patrz, Janka!
Witam Państwa, dobry wieczór, dzień dobry, ja nazywam się Hubert, e, o tym ogólnie prawie wszyscy wiedzą, na pewno w mojej rodzinie. Witam w specjalnym wydaniu programu Milionery z okazji trzeciej edycji Babskich Rządz. Jest z nami w studiu pani Janina z Poronina, Janina z Poronina.
Ej, widzisz? Patrz, jakie chuda, jak skrzydło. Wyzdalała się, teraz to by się ja nie mole nie chyciły.
No przeci, no ale co z tą ona ma za korolę? To nie, to by miały być? Bronciu, swataj.
No, no to moje przecież.
Jakoś to przecież, jakoś to?
No tak.
Pani Janino, proszę coś o sobie opowiedzieć. Czym się pani zajmuje, co pani robi, jak się pani nie zajmuje?
No, dzień dobry wszystkim.
Witamy, witamy.
Nazywam się Janina, przyjechałam do was z Poronina.
O, pięknie.
No, no czym się zajmuję? No, generalnie to ja się bawię w wnuki.
O, ładnie.
Bawię w wnuki.
A ile ich pani ma, tych wnuków?
A, mam ich dość, dość ich mam.
A?
Mam ich dość, dość, mam dość, jak siedzą u mnie tydzień.
A w zgłoszeniu ogólnie, poza tym wszystkim, poza wnukami, w zgłoszeniu pani dopisała, że uwielbia pani opowiadać dowcipy, jest pani duszą towarzystwa. Jak to się objawia, jak to...
No tak, gadają.
Bardzo proszę, opowiadać.
Gadają tak, że warto mnie napytać choćka, bo rozweselą pół imprezy.
<laughs> O, fajnie, super.
No, z takich grzeczniejszych kawałów, <clears throat> jakie, jakie się tu przypominam, to e, pytają się baci, każcie się tak nauczył rąbać drzewo.
No, tak, żeby to się nadawało.
A baca go na, na Saharze. No ale Sahara to pustynia.
No, no, no właśnie.
No już teraz pustynia. <laughs> A, przełapał.
No, no, naprawdę, pani Janino, tośmy się dośmiali. E, fascynujące, fascynujące bym powiedział. E, pani Janino, przejdźmy do rzeczy. Rozpoczyna pani grę o milion złotych. No, widzę, że zrobiło to pani, na pani wrażenie. Widzę po twarzy. No, w której to grze pani poprawnie musi odpowiedzieć na dwanaście pytań. E, tu mam różne obawy. E, ogólnie przy tej grze mamy dwa progi gwarantowane. Jest to tysiąc złotych i czterdzieści tysięcy złotych.
Tysiąc złotych jest pierwsze, tak?
Tysiąc, tysiąc to jest tak, wiadomo, nie za wiele, ale potem już czterdzieści to już jest super, nie?
A już to się byś kupił za tysiączkę.
Ho, ho, oczywiście. Do dyspozycji, przypomnę, e, ma pani trzy koła ratunkowe, e, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, inaczej mówiąc dla bardziej wtajemniczonych pół na pół. E,
Bo, bo oglądam was często, to ja to wiem.
dziękuję, dziękuję. Drugie koło ratunkowe mamy pytanie do publiczności. Trzecie, telefon do przyjaciela. No ogólnie co? Jest pani gotowa? Jedziemy z pytaniami?
No myślę, myślę, że, że se dam radę i bez tych kół.
<laughs> No, ja też tak mam nadzieję taką. Różnie może być. A zatem przejdźmy do pierwszego pytania. Czytam pani Janino pytanie. Proszę, proszę się skupić.
Zaczynajmy, zaczynajmy.
Kwas hialuronowy posiada różną gęstość oraz stopień wiązania cząsteczek wody, dzięki czemu wykazuje różną trwałość w zabiegach medycznych. Jaki stopień usieciowania nie występuje w kwasie hialuronowym? Odpowiedź A. Częściowo usieciowany, stosowany do efektu delikatnego wypełniania. Odpowiedź B. Usieciowany, stosowany do przywracania objętości twarzy. Odpowiedź C. Sieciowany, stosowany do wzmocnienia tkanki podskórnej produkujących między innymi melaninę. I odpowiedź D. Nieusieciowany, stosowany w przypadku suchej, wiotkiej i zmęczonej skóry. Jakieś ma pani skojarzenia z kwasem hialuronowym oczywiście?
Nie pytajcie mnie, jakie skojarzenia, bo ja mam takie skojarzenia, że...
<laughs> Tak, tak, to, to no na pewno. Tak, właśnie, pani Janina się zastanawia.
No słuchajcie, no...
No są cztery odpowiedzi, także to nie jest...
Wydają się banalne.
Wydają się banalne, no.
No ale... Ja myślę, że chyba skorzystam ze z tego pierwszego koła ratunkowego, coście mi tu y, y, wy, wy, wyliczył.
Jest, jest taka możliwość, pani Janino, jest do skorzystania koło, z którego by pani pierwszego koła e, chciała skorzystać.
To jest do, do pani dyspozycji. No tak jak mówię, trzy koła, publiczność, telefon, pół na pół.
No, wydaje mi się, że tu, że tu mogłaby mi pomóc publiczność.
O, no i pff, może, może to być dobry, dobry ten.
Ja widzę po nich, że, że, że będą wiedzieć.
Tak?
No myślę.
Czyli uwaga, pytanie do publiczności mamy. Nie mam dla pani dobrej podpowiedzi, bo ponieważ publiczność ogólnie zagłosowała po dwadzieścia pięć procent.
Ja nie dowidzę.
Na każdą odpowiedź A, B, C lub D mamy procent.
To jak jest ktoś dobry z, z rachunków, to, to znaczy, że mi nie pomogli.
Nie pomogli. Nie pomogli pani, tak. No to może co, skorzysta pani z kolejnego koła ratunkowego?
No, no wydaje mi się, że w tym wypadku to ja będę musiała.
Może. Tak.
Będę musiała skorzystać z tego koła następnego ratunkowego, jakim jest telefon do przyjaciółki.
Tak. Tele... Telefon.
Mam przyjaciółkę, mam, Broncia się nazywa.
A. Będziemy dzwonić do Bronci Druślokowej, tak?
Do Bronci Drusznokowej, mojej kochanej bratowej.
<laughs> O, bratowej. Tak właśnie miałem spytać.
Strasznie się rada widzimy.
Miałem spytać, kim jest właśnie dla pani Broncia Druślokowa.
Bratowa, bratowa, czyli żona brata.
Czyli...
<laughs>
Super, no dośmialiśmy się. Dzwońmy zatem do e, Bronci Druślokowej, żeby dobrze przeczytać.
Mhm.
Halo?
Broncia?
Nie Broncia, Helcia. A toż ty Jancia?
No Jancia, daj sobie Bronci.
Broncia, czekaj Broncia, bo tu Jancia.
Halo, Jancia?
No Jancia, coś ty Broncia?
No, Broncia?
Słuchaj, że trzeba mi pomóc.
Co jest, cipcia?
Kwas hialuronowy posiada różną gęstość i stopień wiązania cząsteczek wody, dzięki czemu wykazuje różną trwałość w zabiegach medycznych. Jaki stopień usieciowienia nie występuje w kwasie hialuronowym? A. Częściowo usieciowiony, stosowane do efektu delikatnego wypełnienia.
Co się do mnie tak już myśli, czy ja już nic nie wiem. Za tę korolę, czy ja jej pokażę odpowiedź.
Nic skąd tu nie gadaj.
No.
Usieciowiony, stosowane do przywracania objętości twarzy. Sieciowane, stosowane do wzmocnienia tkanki podskórnej produkującej między innymi melaninę. I nieusieciowiony, stosowane w przypadku suchej, wiotkiej i zmęczonej skóry.
<laughs>
Już się skończy czas?
No właśnie w tym momencie się skończył czas.
No to mi dopomagałeś.
No wiele pani nie pomogły koleżanki, ani, ani Broncia, ani Helcia.
Ej, spokój.
<clears throat> Do miliona jest daleko, ale
Myślicie, że mi nie chciała pomóc?
nie, na pewno chciała. Ja widziałem po jej głosie, no tam wiele, że tak powiem, nie było, że tak powiem, wiadomości.
Martwi mnie to.
No, to nic, no, no jest pani Ani, no, no, to tam różnie jest, no, no, pani Ani, no, jest jeszcze jedno koło ratunkowe, może skorzystajmy, bo widzę, że jest dość duży problem, a to szkoda po prostu, no, szkoda.
Nie powiem. Ale moje bratowanie. No bo no nie jest na pewno. No to...
No to co, no,
Niech będzie to ostatnie koło ratunkowe, tak?
o, ostatnie koło, tak? No.
No bo w zasadzie to chyba wiem, która to jest odpowiedź, ale jeszcze nie jestem pewną. No niech będzie kółko ratunkowe pół na pół.
A, no widzi pani.
I już wtedy na pewno zgadnę.
Tak? Wtedy pani uważa, że to coś to pani pomoże.
Na pewno.
Czyli skorzystajmy z ostatniego koła ratunkowego. Pół na pół prosimy komputer o odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi. O. O.
No powiem, tak się nie zdziwiła. E, stawiam na D.
Odpowiedź, odpowiedź D, tak?
Nieuczeszowiony. Tak.
Pani wybrała?
Taki stawiam.
Pani Janino, no muszę pani powiedzieć, że tych pięćset złotych, których pani nie miała, to dalej pani nie ma. Niestety jest to błędna odpowiedź.
Jaku?
Niestety.
Przecież mi gadali, że wygram milion.
<laughs> No, wygra pani milion, no tylko niestety jednak te wiadomości jeszcze na razie y, powinny być troszkę uzupełnione. No troszkę nam pytań brakło do tego miliona. Niewiele, bo to już było pierwsze pytanie. Była bardzo bliska odpowiedź, no ale niestety nie, nie, nie udało się.
No zaskoczyłyście mnie, nie powiem.
No, dziękujemy bardzo pani.
Obiecywaliście mi naprawdę duże pieniądze, a wychodzę goluczko jako rzecz przyszła.
No, no, co, co, cóż można, cóż można. Proszę podziękować koleżankom z Poronina za, za, za podpowiedź i, i, i bardzo pani dziękujemy, dziękujemy państwu.
A ja im podziękuję. Ja im podziękuję. Wam też dziękuję.
Będziemy dalej kontynuować grę.
Łapa, łapa.
Na to się pokazała. <laughs>
Ej, Bronciu, przełącz myśl. Może jakiś inny program będzie.
Wiem, wiem, ja tu posycą tego chrupka.
Klimat Antarktydy jest wyjątkowo nieprzyjazny dla człowieka. Ponad dziewięćdziesiąt siedem procent jej powierzchni pokrywa śnieg. Jest to jedyny kontynent, gdzie nie istnieją państwa ani miasta w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Temperatura spada tu poniżej dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Tylko organizmy przystosowane do zimna są w stanie tu przetrwać.
Mimo ekstremalnych warunków pogodowych żyje tutaj jedyna na tym kontynencie rodzina. I właśnie do nich udało mi się dotrzeć. Ale chudzi, bo o nich mowa, wpisani są na światową listę Protected Snow Tribes, chronione śnieżne plemiona, prowadzoną przez Instytut Antropologiczny w Porto Cristo na Majorce. Fundusze Instytutu pozwalają przetrwać rodzinie w ciężkich warunkach klimatycznych. Jesteście jedyną rodziną na tym kontynencie. Jaka jest historia waszego osadnictwa?
Kuti, Kuala Madinga, Kuala Bikura, Pariri, Pararau.
Kada tucera bisikale poke tete ate kile madate Mika zazoli parariri pararau.
Pariri. Kiedy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku we Francji wprowadzono obowiązek posiadania paszportu, moi przodkowie Mika i Zozoli postanowili wyemigrować z tego pięknego kraju za przysłowiowym chlebem.
W jaki sposób Mika i Zozoli dostali się właśnie tutaj?
Kumalamadingo, Kualalabe, Questa Kora, Namadi Abra Pararirau.
A tatikale poke teta tutu telepu Mika totoli e bazibole ke Pararariri parararau.
Zozoli we Francji prowadził biznes, bardzo dobrze prosperujący. Wytwarzał wino. Miał bardzo dużo wielkich beczek i pewnego czasu postanowili je wykorzystać do przepłynięcia oceanu wraz ze swoją żoną Miką. Mika z kolei wykazywała świetne umiejętności pływackie. Była niegdyś mistrzynią olimpijską w Londynie. I tak, połączywszy swoje siły, przepłynęli ocean i znaleźli się w tym surowym, pięknym kraju.
Powiedzcie, jak wygląda życie na Antarktydzie?
Kuku, lamandingo parararau. Mężczyźni zdobywają pożywienie. Łowią ryby, no i co najważniejsze, wypasują pingwiny.
Ej, ej!
Spójrz, jak wygląda przygotowanie tradycyjnych potraw eskimoskich. Spójrz.
Wygląda i pachnie smakowicie.
Ach.
Co to za potrawy?
Łosoś po kaszubsku.
Łosoś.
Hulu, kalamala.
O, jakie świeże i pachnące.
Kobiety na Antarktydzie wypiekają bułki i chleb. Otworzyły świetnie prosperującą piekarnię, spełniając tym samym marzenie wciąż żyjącej wśród nich Miki.
To Miki jeszcze żyje?
Oczywiście, żyje i ma się dobrze.
Naprawdę? To możemy się z nią spotkać?
Możemy, ale musimy być bardzo cicho. Musimy podejść bardzo cicho i ostrożnie, gdyż Mika nieprzerwanie trwa w hibernacji od stu pięćdziesięciu lat.
Słuchajcie, to jest niesamowite. W życiu czegoś takiego nie widziałam. A, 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 psie! Muzizia! Muzizia!
Taki psika, tu cikile, ta tu, tu lu taki o, ja tu ta pokile ke do, e.
Co on mówi?
Budząc Mikę ze snu, wzbudziłaś ogromny gniew Boga Słońca. Za kilka chwil zapadną całkowite ciemności.
Naprawdę?
Naprawdę.
Niestety, musimy przerwać ten odcinek. Zaistniała sytuacja zmusiła naszą ekipę do przerwania nagrań. Nie byliśmy przygotowani na taki zwrot akcji. Chciałam przeprosić panią Mikę i jej rodzinę za spowodowanie wiecznej ciemności na Antarktydzie. Jako zadośćuczynienie przekazuję voucher o wartości sześciuset złotych na zakup lampy ogrodowej z możliwością zdalnego sterowania poprzez aplikację I See Darkness.
No nic, Bronciu, będę się pomału pobierać. Już czas, późno.
No, no i przyjdź, bo jutro zaś idzie stulecie, to se oglądaj chyba.
Tak byś zrobił. A słuchaj, tą Janką to się wcale nie przejść.
No. Dobra, dobra.
Trzymaj się.
No, no, chodź.